Patrzcie, ile mam gemów i dzisiaj będę grał z moim kuzynem.
Siema.
Siemka. Nawet się z wami teraz przywitał. Odbiera jakieś tam rzeczy. Ja tworzę grupę i gramy właśnie Block Dash Endless i pobijamy nasz rekord. Block Dash Endless ja już tworzę i się zaraz zaproszę, dobra?
Dobrze.
Dobra.
Jeszcze muszę zmienić skina.
Dobra, to czekam.
Na fajnego.
A patrzcie, jakie w ogóle mam emotki. Ostatnio sobie kupiłam, dzisiaj sobie, nie, czy wczoraj kupiłam sobie karnet i patrzcie, patrz. Patrzcie, ile mam emotki. Patrzcie, ile mam emotek, patrzcie, ile mam emotek, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Czekajcie, kurde, gdzie to w ogóle? O, tu. No, dawaj szybko. Mogę cię zapraszać? Dobra, zapraszam cię.
Jeszcze nie.
Jak jeszcze nie? No to ile jeszcze będziemy czekać?
O tak, już.
Dobra, to się zapraszam. Jesteś dobra, to gramy w Block Dash Endless. Będziemy piąchować siebie troszkę, ale do tylko do 10. fali się założyliśmy, że do 10. fali będziemy się tylko piąchować albo ślizgać.
Tak, tak.
A jeszcze mamy bota? Aha, to bota będziemy piąchować i siebie nawzajem. Mam takie dobre emotki.
Czyli tylko bota.
Patrzcie, 3, 4. Bum, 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 bum. Pff, turu, pff. A co? Co? Jak on prze... Nie, to jest niemożliwe. Chodź tu.
Patrz, ja z nim zrobię.
I jak mu...
Ja jestem adwokat. Co? A.
Piącha, bum. Czekaj, czekaj. Bum, bum i bum. Bum.
A chciałem
Bum, ale dostał.
Ale ja się cieszę, że my nagrywamy.
Ups. Bum i bum. Bum, nie. Nie, nie dostaniesz ode mnie z piąchy. Zaraz ode mnie. Dobra, ale dopiero piąta fala. Turu. Dobra, szybko, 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 dobra, dawaj. Musimy pobić rekord. Kurde, jaki ze mnie bambik. Czemu go spiąchowałem?
No właśnie.
Widzimy się zaraz na tej samej fali. Nara. Siódma.
O, to!
Dobra, widzimy się z powrotem. Hop i bum. Dobra. A bum.
Teraz już nie
Ole, idealnie! Jaki farciarz. Haha, widzicie, jaką jestem sigłą?
Już!
Mu się udało. Widzieliście to? I bum, patrzcie, tak się najlepiej ułatwia. Musimy mój kuzynie pobić rekord i bum świata. Rekord świata i bum świata, rekord i bum świata.
Ale ci ta emotka pomogę.
Hepa, Zimil. No wiem, ona jest taka pomocna. Napiszcie w komentarzach, czy emotka skokowa w ogóle ułatwia grę. To mega, dla mnie bardzo ułatwia. Ona jest taka dobra.
I dla mojego... I dla mnie też.
I dla mojego kuzyna tak samo. Ona jest taka dobra. Nie mów mi, że odpadniesz.
Dawaj.
Kurde, odpadł. Widzimy się na 16 fali.
Bo ja właśnie nie mam tej emotki skoku i dlatego tak mi słabo idzie.
No to widzimy się na 16 fali, no. Jak widzicie, już rozpoczęliśmy kolejną rundę, ale sorry, mieliśmy się zobaczyć na 16 fali, ale przed 16 falą akurat mój kuzyn dednął. Na serio, tak się z niego naśmiewałem. Jezus Maria. I bum. Ale dostał, ale dostał. I bum.
Chodź Bunio.
Musimy, co?
Chodź Bunio.
Ej, musimy dzisiaj pobić ten rekord.
<laughs> Sorry, noob.
No i na serduszko, bo ja mam serduszko.
No i napiszcie w komentarzach, czy znacie Brawl Stars.
No, bo my, kto by nie znał. I napiszcie też w komentarzach, czy lubicie w ogóle Stumbla.
Właśnie. My bardzo.
No właśnie, on jest taki fajny. Patrzcie na to. Dobra.
A jaka mapa jest dla was najfajniejsza, bo dla nas Block Dash.
Tylko... No, endless, wszystkie block dashe.
Właśnie.
Ale a emotka to...
Byle żeby był Block Dash.
No, byle żeby był block dash, ale emotka...
To piącha, piącha.
No piącha albo też ślizg.
Właśnie.
Albo skok też. I piłka.
To.
One są takie dobre. Patrzcie, jak mój kuzyn używa miecza. Dawaj.
Okej.
Nie chciałam, żebyś mnie trafił, a skrzyknąłem. Jestem dziewczynką. Jezu, ale cię wywaliło.
Tak to się robi.
Dobra, ślizg, ślizg, czekaj, ślizg, masz ślizg?
Mam. A ty nie masz?
A ja też mam. <laughs> Dobra, żeby nas tylko nie piąchło.
Lol.
Dobra, czemu ja?
Ale piącha jest głupia w tym, że gdy właśnie jej używasz, to ona trochę zwalnia, co nie?
No, skacz tędy. Dawaj, tylko proszę, nie zgin.
Wiem.
Dobrze, brawo.
Zawsze to jest na 17.
<gasps> Czekaj, nie rozwalaj, nie rozwalaj.
<laughs> Kama, winga, kama, o.
Znacie piosenkę Realu Madryt i Barcelony, to co nie, nie na dno. Wyszła.
Nie.
Kurde lebele. Prawie. No to wy...
Zobaczcie moją cieszynkę.
No właśnie, zobaczcie tylko jego <laughs> cieszynkę. I widzimy się, jak będziemy zaczynać.
W kolejnej rundzie. Na pierwszej fali.
No właśnie, na pierwszej fali.
To.
Nara. Mamy drugą rundę.
Siema, no właśnie. No i jakaś dziewczynka, jakiś adwokat nas odwiedził.
Siema. Dobra, szybko, szybko, szybko.
Bo i my jesteśmy tylko kuzynami, a nie ta baba.
To jakaś babka po prostu. Czekajcie, teraz ja ją piąchnę.
Pemping. Ale bambik. Bez fałdolców.
Kurde, chciałem ją piąchnąć, a nie trafiłem w piąchę. Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. No czemu ty ją pchasz do przodu?
Nie wiem.
Nie pchaj, nie piąchnij tylko mnie, proszę.
Musimy tylko tą babę zbić. Tą bardzo mało która ta baba.
<laughs> Jakie dwóch naraz po prostu. Dobra, ślizgam ją. Ja, <laughs> nie, no, no.
<laughs> No, ale ona unika. No dawaj!
<laughs> <laughs> Ja czemu mnie piąkłeś? Dobra, to ja czekajcie. Zaraz się widzimy. Dobra, mój kuzyn zaraz przejdzie, to my się widzimy w kolejnej rundzie. Losuje nam się kolejna runda i my gramy z nowymi skinami.
No i ja w ogóle mam mega, który gdy grałem w rankedach, cały czas prawie z nim wygrywałem.
15% baterii.
Zauważyliście, że ja...
Próbuj naładować telefon.
No i zauważyliście w ogóle, że ja mam złotą rangę?
To ja sobie podłączę do ładowarki. Ej, no ja mam brązową, bo mi się nie chce grać w rankedy. Ja wolę grać w inne endlessy, żeby pobijać reko. Rdy.
Walczą babę, a nie mnie.
A ej, napiszcie w komentarzach, czy w ogóle ten skin z karnetu wam się podoba. A jego taki, patrzcie.
Kama, winga, cameo.
Patrzcie, zaśpiewam całą piosenkę Realu.
Ej, no co ty?
Kama, Vinga, Kama, o, Vini, Junior, Vini, o, Kylian Mbappe, Mbappe, o, Jude Bellingham, Belli, o, Aurelien Tchouaméni, o, Valverde, Federico, Ada, Gula, Gula, o, Jesus, Ases, Rodrigo, Hala Madrid, Hala Madrid, Hala Madrid i versus Barcelony. Posłuchajcie, czy wam się... Napiszcie w komentarzach, czy wolicie, którą piosenkę wolicie. Teraz Barcelony. Lewandowski, Lamine Yamal, Rafinha, Pedri, Ferran Torres, Dani Olmo, Fermin Lopez, Gavi, Ole, Visca Barca, Visca Barca, Visca Barca, Visca Barca, Visca Barca, Ole, Visca Barca, Visca Barca, Visca Barca, Visca Barca, Visca Barca, Ole!
No i w ogóle No i w ogóle w komentarzach napiszcie, kogo wolicie. Real Madryt czy FC Barcelona.
No, bo my jesteśmy fanami Realu.
Właśnie.
Ale nic nie stanie, jak napiszecie Barcelonę.
No tak, my tylko po prostu jesteśmy fanami. Nie zezłościmy się nic.
Możecie prędko pisać.
<laughs> Ej, ale gdy ja ciebie tam skosiłem, to w ogóle no to wtedy...
Ole mi... Ej, co jest grane?
<laughs>
Bum.
No to wtedy się w ogóle nie przewróciłeś, co nie?
Dobra, patrzcie, ja teraz robię tak. Czekajcie. Bum, bum. Haha. Czekaj i bum. W ogóle ostatnio co tak polepszyłem ślizg, widzicie?
I bum. Bum.
Więc nawet możecie zobaczyć sami. Szybko.
O! Hu! Ale widzisz, jaki on ma...
Udało ci się? Dobra. Dobra, jesteśmy. Dobra, dobra. I bu! <laughs> XD! A już jest 21 fala.
Up.
Jaka? Oj, sorry. Nie ty.
Nic się nie stało.
Dobra. I kama, winie, kama. Dobra, bo masz.
Dzięki.
Dobra, krótka przerwa.
To była tylko... To tylko była siostra... To była tylko siostra mojego kuzyna, czyli...
No właśnie, no moja kuzyna, mojego kuzyna, moja siostra, która nazywa się Hela. I napiszcie w ogóle, jak wasza siostra, jeżeli w ogóle macie siostrę albo brata, to napiszcie w ogóle, jak się nazywa. Bo mój kuzyn, ja się nazywam Jasiek, mój kuzyn się nazywa Antek.
Właśnie. No właśnie, no i ja mam siostrę, która się nazywa Zula.
Ja mam... No właśnie, ja mam 10 lat, a mój kuzyn ma właśnie, ile to tam ma?
7.
7, no. 7 już chodzi do pierwszej klasy. <laughs> Jezus Maria, ale widzieliście, takiego stopa zatrzymałem, bo myślałam, że siostra coś chce mi powiedzieć. Dobra, to ja lecę tak. I dobrze, dobrze nam idzie, już 32 fala, ty to widzisz?
Ej, ale bardzo.
<laughs> Ale nagrałem to, chłopie. Jadzie i bum!
To było bardzo niebezpieczne, co nie?
No wiem, niebezpieczne było. Jak coś, to możecie mojego kuzyna i mnie dodać do znajomych. Piszcie w komentarzach w ogóle, czy byście chcieli.
Właśnie.
Tych komentarzy to możemy mieć tak dużo, jeżeli tyle namawiamy was na... W ogóle na komentarze, ale nie zapomnijcie zostawić lajka i suba.
No.
Proszę was, bo mamy dopiero 300 ileś tam lajków i subów tylko 22. Prosimy was bardzo, prosimy. Zróbcie to dla nas.
Ale wiesz, że lajki są chyba lepsze od subów.
Jest w ogóle, nie, chyba suby są. Dla was są suby lepsze czy lajki? Też piszcie w komentarzach. Ja ciągle o komentarzach gadam. W ogóle 49 fala. Znaczy, tylko 41 fala, ale przed chwilą była 39.
Pierwsza!
Siema, Eniu. Ej, próbuję, wiecie co? Patrzcie, co próbuję. Próbuję takiego jednego save'a. Bum, bum.
Dzięki, Jasiek.
Przegrałem.
Ale dzięki, Jasiek, ale zawsze mi tak możesz robić, że ja tak na głowę sejwa, no i...
To widzimy się na następnej fali. I kolejna runda. No to narka! Jestem w tej chwili w sklepie i kręcę tym kołem. Zobaczymy, co nam się dropnie. Dawaj na 3, 4.
Właśnie.
3, 4.
3, 4.
Lecimy! Dobra. Musi nam się specjal albo mityk chociaż dropnąć. Oby było.
Żeby coś fajnego.
Nie no, a dobra, może być.
Ale fajny skin, ja też chciałbym mieć takiego.
Fajny nawet skinek. Zagram sobie na przykład, zagram sobie teraz nim.
Bo było 1%, a to jest trudne, co nie?
Patrzcie, ile mam legend.
Tam.
No właśnie. Zostało mi już tak mało procent, to czekajcie, to ja właśnie teraz stworzę teraz na przykład inną grupę do stworzenia i przetestujemy jakieś grupy zrobione, czekajcie. Albo gramy w Humble Stumble. Gramy w wyzwania, czyli Humble Stumble.
Nie, gramy w jakąś...
Gramy w jakąś O właśnie, taką jak Blonda.
A bo dawajcie zwykłego block dasha tym razem.
Tak, bo tam wszyscy umią save'y, co nie?
No właśnie, to jest najlepsze, dobra. No to my zaczynamy, zapraszam cię.
Ciekawe, czy pobijemy stoper, co nie?
My się widzimy już właśnie w rundzie.
Tylko się postaraj.
Dobra, właśnie próbujemy zrobić stoper, ale nie wiem, czy się w ogóle da zrobić stoper.
Ale Jasiek, a czemu ty masz innego skina? Nie zapraszałeś tamten co wcześniej?
Co? Na serio?
Właśnie.
Czekajcie, no to ja cię spiąchuję, chodź tu. Aha.
O.
Dobra, ciekawe, czy w ogóle tutaj...
Patrz, pokazuję, że umiem save w ogóle. Tak jak odsuń się.
No, a patrzcie na mnie, patrzcie na mnie. Mega proste.
Ładnie.
Liczcie mi ile, napiszcie w komentarzach, ile save'ów zrobiłem pod rząd.
No i napiszcie w komentarzach, czy w ogóle umiecie save'y.
No właśnie, bo save'y są bardzo proste. Widzimy się w rundzie. No właśnie teraz w grupie i teraz gramy w rankedy. Widziałam twojego skina, to ja teraz zapraszam go.
Okej, no to zapraszam.
No dołączaj. No i lecimy.
Co? Ale...
Ej, czekaj, co jest granego? Wywaliło, dobra. Czekajcie. Ej, gdzie go zaprosiło, jak gram tym słonecznikiem? To jest zbagowane wszystko.
No właśnie.
Dobra, dołączyłeś?
Chodź. Gramy.
Gramy. Widzimy się w rundzie.
Tak.
Właśnie na mapa nam się... Jako mapa wylosował nam się Lava Land. Tutaj najlepiej się przydaje emotka skoku i gram właśnie no signalem. A on powiedział, mój kuzyn właśnie, czy on jest legendarny, mityczny. Zobaczcie sobie w Stumblu i zobaczcie. I zobaczcie sobie właśnie, czy on jest legendarny, czy mityczny, bo ja tam nie sprawdzałem. Dobra, no to ja piąchuję kogoś. Aha, dobra, czekajcie, dobra. I żyjesz, dobra, na razie? To ja się skoszę? Żartuję, nie? Musimy to...
Nie no, gość mnie spiąchował.
Mój kuzyn gościu spiąchował, ale nie fort.
No wiem.
Ten?
Nie, to nie ten.
Dobra.
O ten!
Który?
Tamten z tą flagą, ten zombiak.
Który?
O ten. On jest taki...
Dobra. Oglądaj mnie. Szukaj mnie. Bo ja go nie wiem.
O właśnie przed sekundą.
Kurde lebele, ale nie fart.
Aj, no masz rację.
No pioruny to w ogóle są takie ten.
Ale w ogóle tam są brązy, no i te złoto, co nie?
No, chociaż 85. Co? Tam w ogóle co tam jest?
Tam w ogóle są brązy i złoto, co nie? Ej, poczekaj, bo mam coś do odebrania, mam coś do odebrania.
No tak. Jezus Maria, jakieś rzeczy. Masz coś do odebrania? Dobra. To ja tworzę grupę.
O!
O, masz nową animację, fajna. Dobra, to ja cię zapraszam.
Zapraszaj.
Ja mniama.
Tutaj przyłącz się do grupy. Wybierz grupę i przyłącz się do mnie. A napiszcie w ogóle w komentarzach swój nick, to ja was dodam.
I wiecie co w ogóle grał teraz mój kolega, który ma diament. I napiszcie w komentarzach, czy w ogóle kiedyś mieliście diament lub coś jeszcze lepszego.
No właśnie.
Bo my nigdy, my tylko do złota.
No, on tylko do złota, ale mój kolega, taki Ninksawer, on właśnie miał diament, ale też taki mój kolega Xpex miał aż czempiona. Wy to rozumiecie? Czempiona. Chciałbym mieć mastera, a ty? Tak, tego najlepszego, tego wiesz.
Ja też.
Ej, ty zauważyłeś, że jest Block Dash Legendary?
Ej no.
Ej, no właśnie, od kiedy myślałam, że to jest w ogóle jakaś inna mapa niż Block Dash w ogóle. Dobra, robimy save'a. Emotką skoku. Ej, no emotka skoku jest w ogóle taka przydatna, już to mówiłem.
O, jednego skosiłem i przegrał.
Czekajcie, ja go piąknę. Pu!
Ta jedna osoba, co właśnie jego.
Jak? O, ale mnie skosił, widzieliście? Czekaj, spiąchujemy tutaj kogoś.
O, dwie osoby przegrały. Co już pięć?
O, może tego kogoś. Ale miałam laga, widzieliście?
Ja nie mam.
Dobra, dobra, dobra. I piącha. I skaczemy, skaczemy i widzimy się dokładnie za chwilkę. Już jest to. I gramy teraz jeszcze raz. O, jak Jezus Maria! Widzieliście, jak on na mój kuzyn z kraju Chciałam cię skosić. Dobra. Lecę i robię z normalnego save'a. Zobaczymy, czy mi wyjdzie.
No bo na Block Dashu się da robić save'y.
Dobra, wyszedł.
Podobno.
No da się, ale na endlessie tak średnio, ale muszą być przyspieszone fale, to wtedy się będzie dało. Jaki... Ale był fart.
Czemu?
W ostatnim momencie mi się udało.
Jezus, gość mnie idealnie podbił.
Dobra. Na razie żyjesz? Żyjesz? Chodź, dobra.
Żyję, żyję.
To dobrze. Dobrze, że go spiąchowałeś.
W ogóle nas jest bardzo mało.
Dobra. Jesteś? Dobra, żyjesz.
Jestem sam. Ciekawe, czy będziemy grali na... Nie, nie żyję! O, właśnie tak samo szłem jak ty.
Wygrałem!
Brawo dla Jaśka Pacuta.
No, ja mam na imię Jasiek Pacut.
No tak, bo ja miałam bardzo...
A mój kuzyn nazywa się Antek Pacut.
Właśnie i ja prawie wygrałem. Sami to widzieliście. Na wielkim farcie przegrałem.
No właśnie.
Że byłem tam na boku, gdzie właśnie Jasiek poszedł. No i wiecie co, no i wtedy właśnie wpadłem na lasery, bo się odbiłem, ale tak blisko.
Ja stworzę grupę. No właśnie. Dobra, to my się widzimy w innym na...
Bijcie brawa dla Jaśka.
O, dajcie emotkę serca. To my się widzimy.
W komentarzach. Co jakich komentarzach? W grze.
W następnej mapce, która będzie.
Mi się kurde normalnie mylą komentarze z grą, bo tyle o komentarzach gadamy. Bo my mamy tylko 15 komentarzy, więc właśnie tyle gadamy o komentarzach.
Właśnie.
Więc widzimy się w grze. Nie, dobra, już nie widzimy się w grze, bo już jest gra. <laughs> Jezus.
Jezus Maria.
Za chwilę będzie już koniec naszego filmu. Myślę, że wam się spodobał. Jeszcze takie dwie rundki zagramy. Ole dostał.
O, ja akurat chciałem na niego zużyć.
Ja cię... Dobra, widzimy się w następnej rundzie, nara.
Nie oglądaj.
Wychodzę i widzimy się w następnej rundzie. Dobra, mam już grupę i zapraszam mojego kuzyna. Dawaj, no.
Tylko że musi coś tu zrobić.
Dobra, dawaj.
Dawaj.
I gramy.
Gramy, gramy.
O kurde, no znowu to samo. <laughs> Ja cię kręcę. Dobra, zapraszam.
I mnie w ogóle bardzo mało brakuje do jakiejś tam rangi. Do 36.
Dobra, już się do mnie dołącza. Jestem. Dobra.
Ej!
Lecimy.
A wiesz co?
Czekajcie. Zaraz przyjdę, tylko po coś pójdę.
A ja miałam strasznego baga. A wiecie dlaczego? Dlatego, bo właśnie mój kuzyn Jasiek się podłączył do jakiegoś innego gościa, a ja z nim grałem. Jasiek, jest gra! Szybko! Jak najwyżej dedniesz. Bo to jest ten Rush Hour Legendary. Szybko.
Ale legenda. Jezus Maria, ale się przybliżył ekran. Ten typ ma karnet. Czekajcie, kogoś tutaj walniemy. Chodź tu, szkielecie. Bum! Ale dostał! Jezus Maria! Ja się od niego odsuwam, żeby on mnie nie pachnął. Ten typek, on może mnie...
O, ja jakiegoś...
Jaki fort! Jaki fort! Jaki? Jaki? Nie no! Jaki fart? Oglądam mojego kuzyna.
To jestem ja.
O, to jest on.
Aj.
No więc nawet grasz.
Gram, gram.
Abyś wygrał.
To jestem. Ja jestem w tą grę bardzo dobry w ogóle.
No, ja też jestem dobry.
O, ale fart! Widziałeś?
Jezu.
Jasiek, widziałeś, że we mnie leciał banan, a akurat miałam zamiar skoczyć.
Oho, XD. Dobra, i skakuję na trampolinę. Aha. Dobra, dawaj.
O, ale fart.
Oglądaj jeszcze kogoś innego. On ma pioruny! Uciekaj.
Poczekaj.
Właśnie temu. Ja cię!
Ale to w ogóle było dziwne.
Jeszcze on!
No, dziwne, ej, no dobra, to my się widzimy w następnej rundzie, na serio.
Dednij.
Nara, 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 bum!
Nie no, ja... No to
Dobra, żartowałem. Na dzisiaj kończymy filmik. Żegnamy się z wami.
Pa.
Nara!
Nara.
Nagramy jeszcze jakiś filmik o Brawlu albo Stumblu.
Tak.
No właśnie, to widzimy się z wami.
Tylko że dzisiaj mi już się kończy czas, no i już nie mogę więcej grać.
No, bo my mamy kontrolę rodzicielską i napiszcie w komentarzach, czy wy macie. Dobra, to my zaczynamy. <laughs> Co? My już kończymy.
Znaczy kończymy.
No właśnie.
Bo się myli mój kuzyn.
Dobra, nara!
Pa!